Logika lewacka to jest nowy nurt w filozofii, dopiero co odkrywany na dobrą sprawę i wydaje się, że nową przedstawicielką tego nurtu jest pani marszałek Biejat. Zobaczcie, co powiedziała.
Bo z roku na rok mamy coraz mniej przestępstw, a zarazem mamy coraz więcej migrantów. Powiedzmy to jeszcze raz. Migrantów jest w Polsce coraz więcej, a przestępstw coraz mniej. I statystycznie obcokrajowcy są mniej skłonni do łamania prawa niż rodowici Polacy.
No dobra, no to pomyślmy chwilkę. Jeżeli migrantów jest zdecydowanie więcej, czy więcej, jak mówi pani Biejat, a przestępstw mniej, co zresztą jest prawdą, to znaczy, że tych przestępstw zdecydowanie mniej popełnili Polacy. To jakim cudem pani Biejat wychodzi, że Polacy są bardziej skłonni do przestępstw niż migranci? No i tej pokrętnej logiki pani Biejat nie potwierdzają statystyki oficjalnie podane na gov.pl. Zobaczcie. O ile jeszcze w 2023 roku udział obcokrajowców w popełnianych przestępstwach to mniej niż 5,7%, o ile już rok później udział obcokrajowców w popełnianych przestępstwach to ponad 5,7%, a przecież przestępstw jest mniej. No to kto jest bardziej skłonny do przestępstw? Obcokrajowcy czy Polacy?